Cześć, siemano, ja jestem Marcel, witajcie w kolejnym filmie z CS-a na moim kanale. Kolejny skrzydłowy, hentai szyszka. Gram solo. Gram po raz kolejny już dzisiaj. Wcześniejsze nagrywki mi się nie udały. Nie będę ich wrzucał. Zaczyna się jeszcze gorzej niż wcześniej. A jednak trafiłem na Polaka, nie byłem pewny właśnie, czy to Polak. Miałem laga. Nie wiem, czy było to widać. Dobra, to no, dobra, to nie chcę. Nie wiem czemu, ale lubię Zeusy kupować. Tim, tim, pum, pum, pum. Dobra, plantuj, plantuj.
Nice.
Ugramy to.
Ta, ugramy. Jak tam w ogóle u ciebie?
A nawet spoko, jak tam u ciebie?
A, jutro praca.
O. Chcesz kogoś pozdrowić na YouTube?
O, nie wiem właściwie. Wszystkich.
<laughs> A to fajne. Niezależnie od...
Nagrywasz?
Co mówisz?
Nagrywasz? Czy streamujesz?
Tak, to się nagrywa się. Niezależnie od wyniku to wrzucę.
O, spoko, pozdrawiam YouTube'a. <laughs>
Myślę, że wszyscy dziękują ci. <laughs>
A, no to. Naturalnie ciebie zasubskrybuję.
OMG. A dzięki wielkie.
Rzadko spotykam YouTuberów na tym.
O, rzadko się spotyka.
Rzadko spotykam YouTuberów tutaj, bardzo rzadko. Znaczy pierwszy raz spotykam tutaj kogoś, kto nagrywa. No.
Ja tam na kilku trafiłem kiedyś.
Po lewej, czy po prawej. Tunel.
Okej.
Minus 79 dostał.
Spoko.
Nie jest łatwo, nie jest łatwo. Ale w sumie nie byłem pewny na początku, czy nie jest Polakiem, nie? Ale niezależnie od wyniku to wrzucę jednak. Skoro mu obiecałem. No nieźle ci powiem.
O, tak jakoś. <laughs>
Szacunek.
Lata praktyki. Trochę się grało.
A jaką miałeś najwyższą rangę?
Jeszcze raz?
Jaką miałeś najwyższą rangę?
Nie wiem, dwa kałachy.
A to i tak po spoko.
A, wiedziałem, tunel. Nice.
Dzięki. 6-2, tego nie możemy zmarnować. To musi się udać teraz. Ale spoko, takie skrzydłowe są spoko. Naprawdę. Jak jeszcze się spotyka czasami swoich widzów w momencie, kiedy... Oczywiście mój kanał jeszcze nie jest aż taki sławny, ale jak się spotyka jakichś widzów, to też jest jakieś to fajne właśnie. Te wiecie, spoko ludzie. Site jakiś. Ostatni nie wiem gdzie. Ale myślę, że ugra. Ktoś mi spami cały czas na Messengerze.
Matko, nie ma.
A i troszkę za późno chyba. Ale to jest ten timing cały. Prawie, prawie.
A, za fulla chłopy.
Prawie było.
Ten.
Od razu mi tutaj spalił.
Dobra, padł.
Może być już site.
Nie wiem, nie zadałem, mam że mam HP.
Nie wiem, może mu coś zadałem, nie mam pojęcia. Bo... Kurde.
Czas. Pobawmy się z nim trochę.
Nic. A może?
Na całe szczęście. Czy to... Nie wiem, czy tam było coś lepszego, czy nie, ale dobra.
Dzięki.
Spoko.
Ile już nagrywasz?
Co mówisz?
Ile już nagrywasz w YouTubie?
Na tym nowym kanale nagrywałem już rok.
O, spoko, fajnie. Zadałem chyba low.
Fuck, jeszcze spadłem.
21.
Chyba coś tam został, nie? Nie wiem ile, nie wiem jak dużo. Ale zawsze coś. Chyba nie uda mi się nawet.
Nice.
Chciałem w ogóle smoku, wiesz. <laughs> Ale bałem się, że nie ugram.
Już tak myślałem.
Wiesz, jak mają już lowa, <laughs> tak już cienko. Co z tego, że P90, ważne, że ugrane, nie? To jest ważne, to się liczy. 9 kili, tak jak on.
O Jezu, myślałem, że ja cię zabiłem.
Ojej, <laughs> co tu się stało?
Myślałem, że ja cię już zabiłem.
Ale dobra, mamy 8-4, jeszcze tylko jedna. Dobra, trzeba wygrać to teraz. Mam nadzieję, że nie będzie tylko remisu. Że nie zrobię takiego comebacku. Ten z Negevem. Ostatni tu też jest.
Dobra, nice. Dzięki za grę.
Dzięki również wielkie.
Podasz ten linka, czy nie dasz rady? <laughs>
Wiesz co, możesz sobie wpisać to, co widzisz tutaj, ten mój nick.
A, spoko, spoko.
A jak będziesz chciał kiedyś zagrać, to możesz pisać gdzieś tam w komentarzu na kanale, to wiesz, jakoś się odnajdzie.
Dobra, spoko.
To narka.
Na razie.
I słuchajcie, tak to się robi w CS-ie. Tak się nabywa znajomości, tak się nabywa widzów. <laughs> Oczywiście to wiadomo. Słuchajcie, jeżeli chcecie więcej gierek skrzydłowego i tym podobne, zostawiacie łapki w górę, komentarze, subskrypcje, kto jest nowy, do następnego i cześć.